Serdecznie zapraszamy na wystawę w Nowym Warzywniaku. Będą mieli Państwo okazję zobaczyć i malarstwo, i serię plakatów. Prywatnie jesteśmy rodziną, ojciec z córką, natomiast zajmujemy, albo córka z ojcem, zajmujemy się innymi dziedzinami sztuk pięknych.
Córka z ojcem. <laughs>
I to jest takie, myślę, że zdarzenie nieco innych światów i nieco innych pomysłów. Także myślę, że to może być miły element zaskoczenia, jakaś niespodzianka, zwłaszcza w tej pandemicznej nudzie i szarości. Także serdecznie zapraszam.
No dla mnie to też niespodzianka najpierw, że córka wymyśliła coś takiego, żebyśmy się spotkali w galerii jako dwie różne osoby, nie tylko różnej płci, ale również trochę innych temperamentów i jakby trochę innych zainteresowań. Plakaty, które Państwo zobaczycie na tej wystawce, to są właściwie w przeważającej ilości, to są plakaty teatralne. O dziwo, oglądając teraz tę wystawkę, stwierdziłem, że są dwa plakaty do wystaw. Jednej fotograficznej, druga wystawa sprzed bardzo wielu lat, z 92 roku, dotyczyła właściwie wszystkich dziedzin sztuki, a reszta to są różne plakaty dla różnych teatrów, które powstawały na przestrzeni, jak to obliczyliśmy na palcach, wspólnie patrząc na daty publikacji plakatów przez 32 lata. No to jest jednak kawał czasu, a najstarsze z tych plakatów, co tu wiszą, są starsze od Antoniny.
Więc to jest tak, to jest jakiś mniej lub bardziej przypadkowy, ale bardzo ciekawie powieszony dla mnie, autora tych plakatów. Jest to miłe zaskoczenie, że one tak ze sobą dobrze wyglądają, a to jest dzieło Antoniny, że potrafiła je ze sobą tak spotkać. Także zapraszamy Państwa serdecznie oboje, Antonina i ja. Przyjdźcie tutaj do Warzywniaka i nie po warzywa, a po obrazy i plakaty. Dziękuję bardzo.
Anywhere you go, anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.